Powiem tak, ja jestem pierwszy raz, znaczy nie, może nie, źle gadam, nie pierwszy raz na takim kempingu, ale pierwszy raz od pewnie z 20 paru lat na kempingu, więc dla mnie wszystko jest tutaj nowe. Zobaczcie, jak tutaj porozprowadzali prąd. Są takie linie i co i raz są skrzynki. Wszystko ładnie oznakowane, że tu mamy jakąś drogę przejazdową, więc tutaj stanąć nie można. Tutaj prawdopodobnie można stanąć, bo myśmy, ktoś sobie odjechał, my sobie na jego miejscu stanęliśmy. Idziemy zobaczyć, jaki szwagier ma jadalnię.
Jest jadalnia?
Poczekaj, poczekaj, rozjaśnimy. Ty, no to co ty gadasz? To ty też przyjechałeś kamperem, tylko <laughs> może bez łazienki.
Tak.
No. I to jest też fajne rozwiązanie. Słuchajcie, jeżeli w dwie osoby na przykład się jeździ, to ja bym to zrobił tak. Wypieprzyłbym te fotele z tyłu, wrzuciłbym materac.
Ale tutaj rozkładasz łóżko też.
Aha.
Jest opcja spania.
To po cholerę żeś tę przyczepę brał.
No bo teraz mam sypialnię, kuchnię i jadalnię. A tak miałbym w jednym wszystko.
Żeby nie było, bezpieczeństwo najważniejsze. Na kempingach są porozwieszane takie gaśnice co i raz, żeby gdyby, nie daj Boże, coś się zadziałało. A tam to jest ten park linowy, a nie jakiś plac zabaw na linach. Idiota Waldek. Dobrze. Szwagier mój znowu przyjechał sobie z przyczepą i samochodem. No i powiem tak. Są plusy tego rozwiązania, są plusy tego rozwiązania. Szwagier, powiedz, jakie są plusy rozwiązania, że przyjeżdżasz z przyczepą i normalnym samochodem, a nie jakimś kamperem. Bo uważam, że jest sporo.
Sporo jest. Możemy pojechać na wycieczkę. Możemy pojechać na wycieczkę, pozwiedzać trochę. A kempingiem duży gabarytowo już ty nie pojedziesz.
No dokładnie. Więc to jest...
Będę musiał cię zabrać.
Jak mnie jeszcze zabierze, to będzie dobrze, no nie? Ale ogólnie ma rację. Jest tak, że słuchajcie, przyczepa kempingowa zostaje, nikt wam waszego miejsca nie zajmie, a kempingiem teoretycznie można wyjechać. Nie jest to nie do zrobienia, no ale tak, parkingi w mieście już jest problemem. A tutaj jedziemy sobie. Szwagier to ma duży samochód, ale jakby na przykład przyjechał sobie z osobowym, no to wtedy już totalnie, chociaż tym też wszędzie sobie wjeżdża bez żadnego problemu, nie?
Tak jest.
No, więc tak to wygląda. No i troszkę więcej pracy. O, to jest minus. Jaki jest minus?
Jaki jest minus? Minus jest z rozkładaniem. Rozkładać trzeba się 2 godziny, a zajeżdżasz swoim kamperkiem.
Nie, jak swoim to jeszcze pięknie, no ale nieważne, no.
No, to już stajesz w miejscu, stoisz i jesteś gotowy.
Jesteś gotowy.
To niestety musi się rozłożyć.
Dokładnie. My żeśmy przyjechali godzinę później, a szwagier pewnie z godzinę później, jak my już byliśmy po kolacji, to wy byliście ogarnięci, prawda?
Ja godzinę wcześniej przyjechałem Wy godzinę później i wy byliście po kolacji, a my jeszcze się rozkładaliśmy.
No. I my byliśmy po kolacji, a oni się jeszcze rozkładali, więc...
I nerwówka była.
A, bo akurat, że nerwówka, bo szwagra mam nerwowego, ale to nieważne. Jakby szwagier był nienerwowy, to by było dobrze, no. Ogólnie nie, to, ale wiecie o co chodzi. Jest sporo roboty, tam jest tylko tak, podjeżdżasz, zostawiasz, jesteś. Wszystko w temacie. Idziemy zobaczyć, jaki szwagier ma jadalnię. A, poczekaj, poczekaj, rozjaśnimy.
Jest jadalnia?
Ty, no to co ty gadasz? To ty też przyjechałeś kamperem, tylko <laughs> może bez łazienki.
Tak.
No. I to jest też fajne rozwiązanie. Słuchajcie, jeżeli w dwie osoby na przykład się jeździ, to ja bym to zrobił tak. Wypieprzyłbym te fotele z tyłu, wrzuciłbym materac.
Ale tutaj rozkładasz łóżko też.
Aha.
Jest opcja spania.
To po cholerę żeś tę przyczepę brał.
No bo teraz mam sypialnię, kuchnię i jadalnię. A tak miałbym w jednym wszystko.
Czyli krótko zwięźle tematycznie, szwagier jest przyzwyczajony do luksusów i się nie może odzwyczaić.
Tak, tak.
On musi mieć 5 gwiazdek, 7 pokoi.
5 gwiazdek. 5 gwiazdek.
Czyli mieszkanie w bloku to nie dla ciebie.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. Właśnie o to chodzi. Dlatego, ej, czyli tak, zaciągnął, kurde, pół podwórka od siebie, ale pokoi jest dużo.
To jest to. Jest.
I tak musi być, dokładnie. Szwagier zabrał ze sobą taką lodóweczkę. Jaka to jest lodówka? Kompresor?
Kompresorowa.
Czyli jaka?
Do minus 20 możesz zmrozić, może robić jako zamrażarka lub jako lodówka.
No dobra, ale czym jest zasilana? W jaki sposób jest zasilana?
Prąd 12 lub 230 V.
Okej.
Podczas podróży podłączasz pod zapalniczkę. Jak już jesteś na kempingu, to stacjonarnie 220.
Dobra, nie interesuje mnie coś tam nabrał, ale pokaż mi powierzchnię chociaż w środku.
Ciężko będzie zobaczyć, bo jest pełno tego.
Sam alkohol, jakby się ktoś... Nie, jedzenie, dobra, jedzenie.
Nie, jedzonko.
Jedzenie, nie ma alkoholu, nie ma alkoholu.
Nie ma.
Nie będzie pite dzisiaj, nie będzie pite.
Jest, rozumiesz, alkohol? O.
Zero.
Miłosław, 0.
Zero, czyli szwagier, ty masz taki sam alkohol jak i ja. Nie, fajna sprawa. I też gabarytowo, jak nawet do samochodu osobowego, no nie? Ale nie, nawet mówię tak objętościowo, jak zabrać do samochodu, no to do bagażnika gdzieś tam rzucisz.
45 litrów. Tak, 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 super sprawa. Nawet pod sam namiot jechać.
Dokładnie tak.
Tak jest.
Bardzo fajna sprawa. Ciekawy jestem jeszcze jednej rzeczy, bo że 230 będzie działało, no to wiadomo, a jak podłączysz pod te 12 V, to jak długo to będzie hulało? Nie sprawdzałeś tego nigdy, nie?
No, czytałem w opiniach, że na akumulatorze 50 Ah chodzi od 3 do 4 dni.
No. Ale 50 Ah to już jest spory akumulator, to już jest ciężka krowa.
Nie, nie taki ciężki, setka to by był ciężki.
No dobra, ale kurde, jeżeli jedziesz normalnie, nie na dziko, tylko normalnie, to bez żadnego problemu sobie podpinasz i jest po temacie.
To wtedy bez żadnego problemu. Ale jakbyś chciał na dzikusa jechać, a dużo ludzi tak jeździ, bierzesz akumulatorek 100 Ah i na tydzień czasu masz spokój.
No. Dokładnie. Chodź do mnie, zostaniesz gwiazdą.
Będę gwiazdą.
Ty powiedz, szwagier, jak się jechało z tą przyczepą?
Super świetnie.
Znaczy, ty masz duży samochód, no nie, ona jest leciutka.
Nie odczuwałem jej.
50 ma DMC, 620 kW.
Czyli jak to jest? Bo ja na przykład się zastanawiałem kiedyś, bo powiem wam, że moje takie w ogóle marzenie, tylko zobaczymy, czy to jest moje marzenie, bo to się może okazać, że z tego marzenia to się zrobi, że idź pan w cholerę, no nie, bo to wiadomo, że nie dla każdego jest jeżdżenie na kemping. To trzeba nazwać po imieniu. I żeby sobie właśnie albo taką przyczepę, albo takiego kampera i wyjechać w Polskę i opowiadać wam jakieś takie różne rzeczy ciekawe. Ale co mnie zastanawia, jeżeli na przykład do tego samochodu podpinasz tą przyczepę, to jak ty płacisz na autostradach i na wszystkim?
Nic nie płacę. Zestaw nie przekracza 3.
Jak to nic nie płacisz? Coś musisz płacić, ty.
Nie, nic nie płacę, nic nie płacę.
Znaczy płacisz jak za samochód osobowy, tak?
Tak jest. Nie przekraczam 3,5 tony i nic nie płacę.
Okej.
A ta jest z tych lekkich, a więc nie trzeba mieć BE. Chociaż ja mam BE.
Aha.
I mógłbym coś ciężkiego podpiąć, ale wtedy trzeba płacić wiator.
To jest niewiadomska.
To jest niewiadówka.
Niewiadówka, tylko to jest ta chyba większa.
Niewiadówka perelowska. Ta większa, ta luksusowa.
Ta, w sensie, ale to jest jeszcze, chyba była jeszcze większa, co?
No było coś jeszcze ciut większego, ale to mało egzemplarzy tego wyszło. Najbardziej popularne były te Enki.
Ja miałem taką mniejszą, kiedyś maluchem ją ciągałem.
Tak, zapiekankę.
Tak.
Tak.
O, to.
Tak, tak, tak.
No.
A ta jest ciut większa niż zapiekanka.
Dobra, ile zjarał ten twój samochodzik z przyczepą?
No podejrzewam, że około 12. Około 12.
To mi wyszło trochę lepiej, ale ty masz większy silnik.
Ja mam większy silnik, ale i szerokie kapcie.
Okej.
I szerokie kapcie i dlatego też ta różnica jest. U ciebie mniejsze tarcie było, bo tylko 4 koła. U mnie z przyczepą jest 6 kół, większe tarcie się robi, no i...
No to ty z tyłu to nie koła są ty.
No, ale...
Ale trą.
Ale trą, trą, trą.
No dobra, to na razie tyle. Słuchajcie, polecamy bardzo Krzyżanówka, obiady domowe. Że tak powiem, młody chyba nie da rady, to może ojcu zostawi. A dwie zupki to były, tak jak widzicie, waza pełna. No i to taka gulaszowa, konkretna cena, bardzo przyzwoita. Jak na nadmorskie klimaty, zupka 12, danie 30, tak? Ale jak się brało razem, to wtedy 40 zł. Bardzo dobre. Jest jeden spływ kajakowy, drugi spływ kajakowy. Nie wiem, czy uda nam się skorzystać, ale chociaż pokażę, jak to wygląda. Tutaj właśnie Państwo czekają na wystartowanie. O, okoliczności przyrody rewelacyjne. Można też na miejscu zrobić sobie jakiegoś grilla, więc naprawdę powiem Wam, że kurde, nie doceniałem takich fajnych miejsc. O, nad rzeczką. Cena, jak już mówiłem albo nie mówiłem, to powiem 50 zł od osoby, mniej więcej około 2 godzin trwa taki spływ.
O, a tutaj mamy tą rzeczkę właśnie. Kolejny spływ. No jest tu kilka firm, które organizują takie spływy kajakowe. Proszę bardzo, zbierają tutaj właśnie kajaki i w drogę. Zobaczycie, jak to blisko naszego kempingu. Tylko nie wiem, czy nie trzęsie, bo my jedziemy na rowerze. Muszę sobie wziąć, jak będziemy jechali w góry, biorę GoPro na właśnie takie rzeczy, bo już jedziemy do mamy, już, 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 tak. Zaraz będziemy koło mamy. Zobaczcie, kawałek taką dróżką. Przejeżdżamy, jesteśmy na miejscu. Mama. Mama, mama, mama. A tata to co? Mama, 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 tak. Zaraz będziemy koło mamy. Słuchajcie, musicie mi uwierzyć, za tym zakrętem jest już nasze pole, ale schowam sobie aparat, żeby się nic nie stało. No dobra, to jeszcze kawałek, dziecko się uspokoiło. Tu mamy nasze pole namiotowe, a tam już widać kampera. Nie naszego, nie, nie, nie. Wynajętego, coś zaczyna kropić, akurat wróciliśmy w dobrym momencie. Proszę zwrócić uwagę. Cyk. I te wszystkie rzeczy. Jesteśmy na miejscu, zaraz będzie herbatka, kawka i te sprawy. Kto mi pomoże? Zastanawiacie się, jak się zrzuca wodę z kampera, w sensie tą taką brudną wodę, to tutaj jest taki podjazd, na którym można to właśnie po prostu uczynić. Podjeżdżamy i pod kamperem jest taką wajchą się otwiera, taką klamką i spuszczamy tutaj tą szarą wodę. Napisane mamy zrzut szarej wody i tutaj sobie podjeżdżamy. To tak to wygląda. A co się robi z kasetą, że tak powiem, od dwójeczki, to już pokazuję. Tutaj mamy punkt zrzutu ścieków właśnie z tych kaset. To tak to wygląda. Myślałem, że nie będę musiał tego robić. Przynajmniej tutaj. Ale wczoraj nam, kurde, zalało kampera. W sumie to nie wiemy z jakiego powodu. Pewnie ci, co jeżdżą kamperami, mi odpowiedzą. Trochę nierówno stał. To szczerze. Ale no zaczęło nam się tam spod szafek i spod prysznica lać. I jak spojrzeliśmy, to tak pokazywał 75% pełny zbiornik wody brudnej. No próbujemy zlać tą wodę, zobaczymy, co będzie. Więc zobaczcie, tutaj jest taka wajcha, którą włożyłem taką klamkę. I teraz należy tylko zrobić coś takiego. I się leje. Woda szara.
Tam jest zrobiony odpływ. No i w ten sposób opróżniamy. Swoją drogą to miejsce jest takie średnio przygotowane. Proszę spojrzeć. Musiałem aż dotknąć się do tej siateczki. Sobota 23 z kawałkiem, tu nam się zaczyna woda lać. Włączyłeś już ten przełącznik? A weź Asia puść wodę do zlewu. A mogłem dolać wody w ogóle, jak już tam staliśmy, ale nieważne. Dobra. Zaczęło nam się tutaj lać. Znaczy lać, sączyć woda. W sumie jesteśmy pierwszy raz na kamperze, więc nie wiemy o tym. Pokazało nam, że mamy 75% załadowane tą wodą szarą. Ale nie wiem, czy to to, czy nie. Sprawdzimy. Zlaliśmy teraz wodę, więc może już będzie po problemie. Ale takie rzeczy powinno się mówić takim nowicjuszom jak my, że jak stoi delikatnie, nierówno, bo on stał może, nie wiem, może 5% nachylenia było samochodu i że się może coś takiego dziać, nie? Tak, Asia, czy nie?
Tak, po prostu mieliśmy bardzo fajną sobotę.
Sobota wieczór. W zasadzie niedziela, bo do niedzieli nam się to przeciągnęło. O, tutaj było mokro. Tak, tu. Pokaż, gdzie było mokro. Paluszkami. Pokaż. No tutaj, tak, tak. Ty spałaś. Kominę masz. Dobra. No i dbając o sprzęt wypożyczony, wywiesiliśmy te chodniki, żeby sobie trochę po prostu przeschły. Póki jeszcze tutaj stoimy, zaraz pewnie się słoneczko pojawi. O, teraz też nie stoi równo, no ale to jest kemping, więc to nie zawsze będzie super idealnie równo. Ale powiedzcie, pięknie się prezentuje w tym słoneczku. Znaczy nie mój syn, nie, znaczy mój syn też, ale kamperek. Słuchajcie, tak wygląda cebula na wczasach. No to tak to tutaj wygląda. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wejścia, jeżeli ktoś nie był w Dębkach, bardzo, bardzo fajne. Spokojnie rodziny z dziećmi, z wózkami można sobie tutaj jechać i w ogóle. Więc jest spoko. Dobra, słuchajcie, kończymy z Dębkami, jedziemy dalej. Z małą przerwą w międzyczasie w domu, a później lecimy prawdopodobnie w Bieszczady, więc będziemy oglądali inne kempingi. Jak chodzi o Dębki, fajna plaża, bardzo wąska. Nie ma tak strasznie dużo ludzi. Teraz jesteśmy wieczorem. Strasznie wieje. O, ten nie daje rady. Ten nie daje rady, ledwo leci. Ledwo leci, biedny. Takie życie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i zapraszam oczywiście na kolejne przygody karawaningowe. Cześć.